A przywitasz się ładnie? Powiesz cześć?
Cześć!
Ślicznie!
Auto!
Masz auto? Pokaż.
Taki!
Wow!
Taki!
Żółte auto! Hej, hej, tu Marta, witam się z Wami serdecznie w kolejnym daily vlogu na kanale Emigracja na obcasach. Jest jeden z tych niewielu razy, kiedy zaczynam nagrywanie vloga naprawdę późno, bo jest po godzinie szesnastej. Mogę?
Jawi.
No widzę, że robi. Poczekajcie. Chciałam tylko powiedzieć, że to jest jeden z tych niewielu razy, kiedy tak późno zaczynam nagrywanie vloga, ale jak był vlogmas w grudniu, to nagrywaliśmy również w urodzinki jedenaste naszej młodszej córki, a jutro moja starsza córka kończy lat dwanaście. No i też chcę, żeby miała pamiątkę i dla nas to będzie świetna pamiątka, więc zaczynamy.
No.
Pewnie to będzie taki vlog z dwóch dni. Wcale?
Moi. Moje.
Tak, twoje auto. Możesz pokazać, jakie masz auto. Chcesz pokazać?
Dzieci.
Do dzieci? No nie wiem, czy jakieś dzieci nas oglądają. Rośnie nowe pokolenie vlogerów.
Auto.
Auto, tak. <laughs> Nie nagram dzisiaj. Dzisiaj ktoś inny kradnie vloga. Mamy nowego gwiazdora. E, dlaczego dzisiaj zaczynam nagrywać? Słuchajcie, nag- zaczynam nagrywać dzisiaj, bo mamy pojechać do sklepu, nie tylko po spożywkę, bo lodówka świeci pustkami, ale też po prezent. To po pierwsze, więc będzie fajna pamiątka. No i nie wiem, czy nie będę piekła tortu, czy kupimy tort. Nie wiem, to wszystko wyjdzie w praniu. Jakby się ktoś zastanawiał, jak tam nasz śnieg, który pokazywałam w ostatnim filmie, no to tyle z niego pozostało, widzicie. Tylko mam nadzieję, że do weekendu, do soboty, jak będzie wolne i będzie można się ruszyć z domu, w górach jeszcze będzie biało, bo jak jesteście nowi na moim kanale, to my mieszkamy przy francuskiej Jurze, e, obok Genewy. No i w góry tak naprawdę mamy może z dwadzieścia minut samochodem do francuskiej Jury, bo na szwajcarską stronę w góry, no powiedzmy około godzinę. Yy, więc yy, chcielibyśmy właśnie do Jury pojechać z racji zimy, śniegu i Julia zamarzyła sobie, że właśnie yy, w sobotę pourodzinową pojedziemy na śnieg, pokorzystać z tego, co oferuje nam tu yy, przyroda i mam nadzieję, że ten śnieg się utrzyma, no bo jest jak jest. Ktoś ostatnio mi napisał w komentarzu, że podziwia mnie za organizację. Proszę bardzo, moja organizacja. <laughs> Nie zawsze jest tak kolorowo. Teraz robię placuszki bananowe na przekąskę. No, a później będę sprzątać ten cały bajzel. No, ogarnięte, pojedzone, posprzątane. Zbieramy się do sklepu. Jula, co zażyczyłaś sobie na urodziny?
Ja sobie zażyczyłam takie ogromne kredki, dwa razy większe, może może trzy razy więcej niż te.
Tak, bo kupiliśmy Julce takie fajne szwajcarskie kredki.
Bardzo się spodobało mi.
I one ogólnie są fajne, ale zobaczcie, <laughs> jakich rozmiarów one są po ilu? Po roku, nie?
No.
Rok temu je kupiliśmy tutaj, jak przyjechaliśmy pierwszy raz, jeszcze wtedy na ferie zimowe, a nie na stałe. Więc no, jak widać, są intensywnie używane.
Moje ulubione.
No i trzeba kupić nowe.
Tak, ogromne.
Ogromne.
Będę mogła super rysować.
Dziewczyny, co robicie? Ania robi naklejki chyba.
Tak, ja zrobiłam sobie tylko
A to jest ciekawe. Ania, z czego robicie te naklejki? Opowiesz?
Z papieru do pieczenia i rysunku i taśmy.
taśmy.
I jak to się robi?
Bierze się kawałek papieru do pieczenia, nakłada się rysunek i
Mhm.
Taśmą zakleję się.
zakleja się taśmą.
Mhm.
O, tak. Całkiem. A potem, jak się całkiem go zaklei, to łatwo się ściąga.
O, i jest naklejka, widzicie? Z rysunku. Prosta sprawa, nie?
Tak.
Kreatywna.
Fajna i prosta.
Tak więc widzicie, nie zawsze trzeba kupować dzieciom naklejki, dzieci mogą naklejki zrobić sobie same i ile frajdy i radości, bo yy, mogą namalować co tylko mają ochotę. Mamy sanki! Dzień dobry bardzo. Widoki z okna. Mamy już dzień kolejny, ale troszkę widać zarys gór, więc mówię, biorę aparat póki widać, bo później znowu nie będzie widać. Zima pomału już przeradza się we wspomnienie. Fokus jest. Odzywam się do Was tak oficjalnie, już z twarzą. Mamy piątek, piętnastego stycznia. dwanaście lat temu na świat przyszło moje pierwsze dziecię. Wierzyć się nie chce, jak to zleciało, kiedy w ogóle. Ach. Na dzisiaj jakichś wielkich planów imprezowych nie mamy. Mamy kupiony tort. Wczoraj kupiliśmy gotowca w sklepie. Jednak gotowca, jednak nie będę piekła. Stwierdziłam, że nie narzucam na siebie presji, bo nie bardzo czuję się na siłach, więc spoko, można kupić tort. Nie poumieramy. Nic się nie stanie, jak y, akurat raz na jedne urodziny nie upiekę sama tortu. W poprzednich latach zawsze narzucałam na siebie presję, że musi być zdrowe, że mogę zrobić, że przecież siedzę w domu, siedzę w domu i mam tyle czasu, mogę zrobić. W tym roku powiedziałam sobie nie, basta, ja też mam prawo do odpoczynku. Mam małe dziecko, które ostatnio daje w kość. Dzisiejszej nocy nie spał od y, północy do trzeciej w nocy, więc jestem średnio wyspana. Na szczęście odespał do dziewiątej, więc ee, tragedii nie ma. Ale mimo wszystko stwierdziłam nie, basta. Nie ma żadnej presji. Nic się nie stanie, jak zjemy gotowca. A jest śliczny. Później Wam pokażę. Dziewczyny dość późno wracają ze szkoły, bo około wpół do szóstej. Mój mąż też około tej godziny. Tak więc nie zostanie notabene dużo czasu na świętowanie, ale dobrze, że jest piątek. Jutro jest plan Na śnieg, na góry, tak jak już Wam wspominałam chyba wczoraj. E, więc jutro będziemy mieli jakiś rodzinny fun, a dzisiaj po prostu e, no, prezencik, torcik, dmuchanie świeczek, życzenia e, i jakieś takie rodzinne popołudnie po prostu. Z takich ciekawostek mogę Wam jeszcze powiedzieć, bo pytałam córek, jak to tutaj jest obchodzone, bo w Holandii dzieci na swoje urodziny szykują do szkoły traktacji, czyli taki mm, poczęstunek. I niekoniecznie są to tak jak w Polsce cukierki, czy taki jakiś gotowiec na szybko. Bardzo często są to jakieś domowe wypieki albo mm, jakieś kawałki owoców, coś ładnego, wykonanego właśnie własnoręcznie. Często zapakowane jakoś ładnie i każde z dzieci wtedy jest częstowane, traktowane, jak to w Holandii mówią. Natomiast tutaj pytałam moich dziewczyn, no i one są w gimnazjum. Być może u młodszych dzieci w podstawówce jest trochę inaczej, ale w gimnazjum jak dzieci obchodzą urodziny, to po prostu mówią, że ma, mają urodziny, um, inne dzieci składają życzenia i tyle w temacie. Nie przenosi się żadnych poczęstunków. Jeszcze Wam mogę zapowiedzieć, że w najbliższych tygodniach, myślę, wrzucę na kanał filmik z rewelacyjną odżywką do włosów własnej roboty. Jestem zachwycona, jak wyglądają moje włosy po niej i muszę się tym z Wami podzielić. Więc jeśli są tu jakieś osoby zainteresowane tematem, subskrybujcie i czekajcie na filmik niebawem. Wróciliśmy ze spaceru z psami, dosłownie biegiem, biegusiem, bo już czas, zaraz mój mąż będzie w domu, robię lunch i powstaje. Tutaj smażę łososia, tu mam ryż i tu jeszcze muszę dokroić warzywa. Ostatnio właśnie mam fazę na łososia, tak bardzo mi smakuje. Nie wiem, ale wychodzę z założenia, że trzeba słuchać czasami organizmu. Jak coś nam bardzo smakuje, jak na coś mamy bardzo ochotę, to widocznie organizm tego potrzebuje. Smacznego! Już prawie wszystko gotowe. Czekam na dziewczyny. Ten obrus jest po Ani urodzinkach i Julka schowała go do swojej szuflady z, ze skarpetami. I, i <laughs> powiedziała, że ona koniecznie chce ten obrus też na swoje urodziny. Także podałam, mówisz, masz. I taki mamy torcik. Wczoraj jak Ania zobaczyła ten tort, to mówi, mama, ten tort to jest sto procent Julki. Mi też się tak skojarzyło, bo z Julki jest taki cwaniak trochę. <laughs> Lekko duch, wiecie. Więc pasuje do, do osobowości. No i akcesoria jeszcze muszą być. Ja nie wiem, czy te balony dotrwają do imprezy.
Siada, siadać.
Dawaj, Dyda.
Bądź.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień kolejny. Gruby sweter przyodziany, a to może znaczyć tylko jedno. Gabryś, gdzie jedziemy? Na śnieg. I na czym będziemy jeździć?
Sęka.
Na sankach! Wjeżdżamy pomału w chmury, więc nie wiem, jakie będą widoki, na ile będzie widać. No ale drzewa w śniegu wygląda bajecznie. Zobaczcie sami. Chociaż w Polsce też macie zimę pełną parą, bo widziałam, że temperatury to minus dziesięć, a nawet gdzieniegdzie i minus dwadzieścia i opady śniegu. No ale pochwalimy się trochę francuską zimą. Dla wszystkich, którzy myśleli, że Francja to tylko lazurowe wybrzeże i gorące upały. Łamiemy stereotypy. O, tu jest punkt widokowy, ale nic nie widać. Przejaśnia się trochę. Ciekawe, czy jak dojedziemy na górę, to znowu będziemy mieli piękne słońce, bo żeśmy słońca w sumie nie widzieli od dawien dawna. No chmury widać, ale jeszcze kawałek mamy. No zobaczymy.
I będzie
Sobota, nie? Wolna. Zobaczcie, jaki sznur samochodów i to wszystko tam za tą chatką jest parking. To wszystko tak się turla na parking. Ciekawe, jak będzie z miejscem. A coś znajdziemy. Jedni wjeżdżają, drudzy wyjeżdżają. Damy radę chyba. Zobaczcie, ile śniegu, nie? Powyżej samochodu my mamy dość wysoki samochód, bardzo duży. <laughs> No. Także jest, myślę, lekko metr dwadzieścia. Pół godziny później zaparkowali. Idziemy. Pierwszy raz na sankach. No, jedziecie. Uuu, Julia pojechała. Ania też jedzie. <laughs> A tu nasz Eskimos. Jedzie Ania. <laughs>
Jemy!
Ale zobaczcie, jak jest pięknie. Taką zimę to ja rozumiem. Jedzie Julia z górki. Podeszły.
Uuu, leży! Ale widoczność kiepska. Akurat chmury naszły tutaj na stok, no i widać tyle, ile widać. Wszystko za mgłą. Wracamy już do samochodu. Trochę żeśmy się śniegiem nacieszyli, ale maluch nam się mocno rozpłakał. Już na sam koniec. Chyba jest zmęczony, nie wiem, albo zmarznięty, albo głodny, albo po prostu ma już dosyć. Dlatego wracamy i powiem wam, że robi się już tak szaro-buro, naszły chmury. Oziębiło się jeszcze bardziej. Mrozik jest taki już znaczny, więc no, zwijamy się. Fajnie było. Hej Feraj, no jak było?
Zimno.
Super!
<laughs> No już, już zimno się robi, to prawda. No, mrozik już łapie, nie wiem jeszcze ile jest, zaraz odpalimy samochód, to się sprawdzi, ale już taki ten mrozik jest szczypiący. Ale wybawione? Nazjeżdżały się?
Tak, mega.
Fajnie było?
Tak.
Takich ilości śniegu to chyba żeście jeszcze w życiu nie miały, co?
Nie, nigdy.
Nie.
Nie, w Holandii no niestety.
Na, w Holandii to już na pewno.
No. Ostatni taki śnieg to słuchajcie, miałyście w Polsce, ale byłyście malutkie, macie prawo nie pamiętać. No niby, niby minus cztery pokazuje. Zobaczcie tutaj Mont Blanc w całej swojej okazałości. Co za widok. Bardzo rzadko bywa, że tak pięknie widać, że jest ponad chmurami. Może zaraz jeszcze za zakrętem będzie widać. O, jest i panorama na Alpy. No i tutaj ten największy to Mont Blanc. Ale się już ściemnia, jest piętnaście po piątej i już się robi tak szaro-buro. Aparat tego nie oddaje, bo on mi ładnie doświetla. Uwielbiam tędy jeździć zimą, jak te drzewa tak wyglądają. Ten krajobraz górski jednak zimą jest przepiękny. Latem też jest cudny, ale zimą ma niesamowity klimat. Zobaczcie, jak pięknie. My jesteśmy na pograniczu Francji i Szwajcarii. W zasadzie tutaj jeszcze jest Francja, a tam już kawałek dalej Szwajcaria. Ale powiem wam, że czytałam ostatnio na, chyba na Facebooku, na różnych grupach dla Polaków w Szwajcarii. Ludzie pisali, że w Szwajcarii nawaliło tyle śniegu w ostatnim czasie, że niektóre odcinki autostrad pozamykali i w okolicach chyba Zurychu i, i gdzieś tam jeszcze. Więc no, zima w tym roku jest obfita w śnieg. Nie tylko tutaj, tutaj Szwajcaria to wiadomo, co roku śniegu nie brakuje w Alpach, ale i w Polsce w końcu, w końcu porządna zima.
Kiedyś jechaliśmy tą drogą też, ale już tam na górze, przy tych wszystkich ośrodkach narciarskich. Jedziemy i zza zakrętu wyskakuje na, na drogę kozica. Więc po zmierzchu jednak trzeba uważać, bo zwierzątka do... spacerują sobie. Podjechaliśmy jeszcze sobie pod sklep, żeby kupić coś do jedzenia teraz na wieczór. Mamy dobry timing, bo jest za dwadzieścia szósta od szóstej godzina policyjna, więc e, no trzeba już być w domu. Fajnie, żeśmy się wyrobili. Fajnie, żeśmy spędzili to popołudnie. Dzieci bardzo zadowolone. Trochę dziewczyny teraz narzekają, że zimno, więc w domciu cieplutkie dresiki <laughs> wskoczą. No i co? I będziemy pomału kończyć tego vloga. Jeśli Wam się podobało, to będzie nam bardzo miło, jak zostawicie łapki w górę. Jeśli jesteście nowi na naszym kanale, to oczywiście zapraszamy do subskrypcji. Wtedy będziemy mogli wspólnie przeżyć tą naszą holendersko-francusko, nie wiem jaką przygodę, bo nie wiem, co dalej przyniesie życie.
Internacjonalny.
Inter- <laughs> Julia z tyłu mówi internacjonalną. No tak, międzynarodową po polsku. Międzynarodową, dokładnie. I co? Widzimy się w kolejnych filmikach. Buźka, pa!